Nasza szkoła, zespół szkolno-przedszkolny, Szkoła Podstawowa numer dwa w Nowym Stawie zorganizowała wojewódzki konkurs plastyczny pod hasłem Wiatraki Zielona Energia pod patronatem wojewody pomorskiego pana Dariusza Drelicha i pod patronatem burmistrza Nowego Stawu pana Jerzego Szałacha.
Jesteśmy kolebką elektrowni wiatrowych w województwie pomorskim, dlatego tym bardziej jest miło, że konkurs o zielonej energii, szczególnie produkcji energii z elektrowni wiatrowych, odbył się w Nowym Stawie.
Myślę, że najważniejszą rzeczą dzisiejszego konkursu, dzisiejszego finału było to, że połączyliśmy dwie ważne, istotne rzeczy. Po pierwsze, talent i kreatywność naszych młodych twórców. Po drugie, aspekt edukacyjny.
W konkursie wzięły udział szkoły, uczniowie z całego województwa, z różnych zakątków, co nas bardzo ucieszyło, że takie małe miasteczko przyciągnęło tak wielu artystów. Ogólnie w prac przysłano sześćset sześćdziesiąt dwie sztuki, z czego trzydzieści wyróżnień otrzymali laureaci i nagrody pierwsze, drugie, trzecie miejsca i oczywiście wyłoniliśmy nagrodę Grand Prix.
Trzeba przyznać, że jakość prac jest na bardzo wysokim poziomie. Bije z nich radość, barwność, wiosna, można powiedzieć.
Jestem pełen podziwu dla naszych małych artystów, małych, wielkich artystów, bo naprawdę prace są wszystkie są przepiękne i bardzo gratulujemy z tego miejsca, że znaleźli się tutaj wśród laureatów.